Witam wszystkich bardzo serdecznie na grudniowym czytaniu dla panien. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Moi drodzy, pojawia nam się bardzo ciekawa sytuacja w Waszym przypadku. Wygląda na to, że zaczynacie mieć dość pustych deklaracji. Oczywiście może chodzić o którąkolwiek ze sfer Waszego życia. Czy chodzi o sprawy romantyczne, czy chodzi o coś w, w pracy, być może coś Wam zostało obiecane, albo po prostu jeżeli chodzi o rodzinę czy przyjaciół, macie do czynienia z jakimś delikwentem, który potrafi bardzo dużo naobiecywać, a później i tak nic nie robi, tak? Zaczynamy czytanie od Króla Kielichów i to jest właśnie taki król obiecanek cacanek, tak? I już teraz tak jakby mm, zaczynacie pokazywać, <laughs> już się z tym nie chowacie, że macie dość takiego, powiedzmy, wahania, albo takich właśnie mm, takich obietnic, które nigdy nie zostają spełnione, tak? To jest oczywiście też i romantyk, czyli że takie bujanie w chmurach, wszystko jest ładnie, pięknie, jest cudownie, ale nie ma nic konkretnego. I przez jakiś czas być może Was to bawiło, być może byliście w stanie to zaakceptować. Prawdopodobnie nawet i dobrze się bawiliście, tak? Ale no już zaczynacie czuć, że przychodzi pora na kolejny etap, tak? Że już wystarczy tego gadania, bo tak jakby na samym gadaniu zawsze się kończy. Teraz już oczekujecie czegoś konkretnego. Ósemka mieczy pokazuje nam, że Wy już teraz stawiacie wokół siebie barykadę co do tej osoby. Wcześniej tej barykady nie było, ale teraz już koniec, karta śmierci. To Wy z tym kończycie. Ta osoba może być zaskoczona na samym początku, ale Wy po prostu już nie chcecie dalej się z tym męczyć. Karta śmierci jest wyjaśniona kartą trzech buław, ósemką kielichów i sądu ostatecznego. Ileż można? Wy już jesteście gotowi na kolejny etap. Wy już jesteście gotowi na konkretne deklaracje. No to jakoś tak nie przychodzi, tak? Ale kiedy zaczynacie być bardziej stanowczy co do tego tematu, no już powoli zaczyna się pewien ruch, ale niepewny ze strony osoby lub osób reprezentowanych energią Króla Kielichów. Tuż pod nim mamy szóstkę monet, czyli że y, Będzie jakaś mini deklaracja albo jakaś mini obietnica, yy, którą da się spełnić, tak? W miarę łatwo. Czyli, że nie będzie tak, że zostaniecie odprawieni z kwitkiem, kiedy już wyraźnie dacie do zrozumienia, że, że koniec takiego zachowania, tak? Albo wóz, albo przewóz. Już same słodkie słówka mi nie wystarczą, poproszę tutaj coś konkretnego, tak? Coś namacalnego, jakiś dowód. No i tutaj takie okruszki nam się pojawiają, tak? A no to, no to okej. Coś tutaj pomyślimy, coś tutaj zrobimy, tak? Ale ta osoba może czuć się taka, może nie tyle przestraszona, co nie do końca pewna, w jaki sposób się zachować. To również pokazuje, że jednak w pewien sposób tej osobie czy temu pracodawcy na Was zależy. Ale nadal też tutaj tak jakby ta szóstka monet pokazuje nam pewnego rodzaju um, kombinację, jak y, się wykpić z całej tej sytuacji. Może, może to jest złe słowo, bo też nie chciałabym, żebyście nabrali jakiegoś bardzo negatywnego nastawienia wobec tej osoby, ale ta osoba początkowo będzie próbowała odkupić się takimi półśrodkami. Czyli, że tak jakby spróbuje dać Wam jakieś małe coś w nadziei, że dacie się na to złapać, tak? Ale to nie dlatego, że ta osoba Was nie szanuje, tylko tak jakby os- <laughs> osobowość tej osoby, y, która nam się tutaj pokazuje, y, to jest no taka, taka osoba trochę oderwana od rzeczywistości, y, która zawsze będzie próbować dać mniej niż powinna. Taka, moglibyśmy to nazwać na przykład, y, tą osobę nazwać sknerą, tak, jeżeli chodzi o finanse. Że ma, może dać, no ale spróbuje dać mniej albo nie dać. Może się uda akurat, tak? Tego rodzaju zachowanie. Ale wy się na to nie godzicie. Wasza reakcja, mamy tutaj cztery kielichy, że co to jest? Tylko tyle? Tylko tyle masz mi do powiedzenia? Tylko tyle masz do, do zadeklarowania? Czy żeby mi dać? Takie wielkie obietnice były wcześniej, a tu nagle taka maleńka manifestacja? To ja bardzo serdecznie podziękuję, tak?
Znam swoją wartość, należy mi się więcej, zasługuję na więcej. No i tak jakby, kiedy już dwukrotnie bardzo wyraźnie dajecie znać, że już kończycie z tym tematem obietnic, że już te obietnice nic dla Was nie znaczą, dopóki nie zostaną spełnione. Wtedy ta osoba weźmie Was bardziej na poważnie. Jak to się mówi? Jeżeli, po angielsku mówi się you don't ask, you don't get. Jeżeli nie, nie zapytasz, to nie dostaniesz, tak? Więc ta osoba, tak jak mówiłam wcześniej o tej sknerze, najpierw spróbuje dać mniej albo nie dać, tak? Ale w pewien sposób i tak wygrać. Ale kiedy to wasze stanowcze nie się pojawia, ta odmowa, to tak jakby ta osoba, dopiero tej osobie się otwierają oczy, że, że wy wcale nie żartujecie. I, i że już niestety, ale czas na takie zagrywki się skończył, no. I że trzeba podejść do tematu bardzo poważnie. No i pojawia się powaga. Ta osoba tak jakby nagle wróciła na ziemię, tak? Z tych, z tych chmur i, i z tych marzeń, i z tego bujania w obłokach. I takich głupkowatych albo dziwnych nadziei, że, że może uda się was jakoś przekabacić yy, po taniości, że tak powiem, tak? Oczywiście nikogo nie urażając, ale tak jakby ta wasza postawa tutaj, no bardzo szybko tą osobę ściąga na ziemię. I mamy konkretną deklarację. Deklarację, którą przyjmiecie. Po królu monet mamy królową monet, czyli że mamy pełny, pełną synchronizację. Dogadanie się. Umowa, umowa. I ogień. Mamy asa buław. I teraz tak jak wcześniej, już tutaj z tymi ośmioma kielichami, bo tutaj nam się na końcu karta powtórzyła, tak jak wcześniej odchodziliście już od tej sytuacji, w której były tylko obietnice, tak teraz, kiedy faktycznie dostajecie konkretną deklarację i tak jakby konkretne potwierdzenie, że to już nie jest tylko obietnica, tylko to jest naprawdę solidny kawał monety, tak to nazwijmy, tak? Oczywiście to jest tylko symbolicznie, ale tutaj już ten ktoś Wam udowodni, że tak jakby koniec z żartami i, i z samym gadaniem. Zaczynamy działać konkretnie. I tutaj wręcz y, tak jakbyście się y, zarumienili. Tak bym to określiła, tak? Że jednak opłaciło się postawić na swoim y, i opłaciło się być po prostu takim stanowczym, tak? I tak jakby podejmujecie pewne ryzyko, zachowując się w ten sposób i też tak jakby nie do końca y, wierzycie, że, że uda Wam się osiągnąć dokładnie to, czego chcecie. Ale właśnie to dostaniecie.
I tutaj pojawia nam się też taka pewna, takie, yy, ojejku, oniemiałość, że szczęka Wam opadnie, o, w ten sposób. Że uda Wam się faktycznie, że, że tego kogoś w ogóle stać już nie tylko na, na puste słówka i obietnice, tylko faktycznie ta osoba to robi na Waszych oczach. To się dzieje. No i tutaj mamy pełne zadowolenie, tak? I zaczynamy tak jakby nowy etap z tym osobnikiem, z tą, z tą osobą. I zostawiacie za sobą już ten świat tylko marzeń, ten świat ulotnych słów, ten świat deklaracji bez pokrycia, obietnic bez pokrycia. Teraz pokrycie jest konkretne, tak? I tak jakby te dwie ostatnie karty pokazują nam, że ten etap już się zamyka. Już nie będziecie musieli więcej obawiać się, że będą tylko obietnice. Teraz tak jakby, tak jakbyście wcześniej nie do końca mogli liczyć na tą osobę, mimo tego, że ta osoba była dla Was w pewien sposób ważna, tak teraz ten człowiek udowodni Wam, że faktycznie możecie na nią lub na niego liczyć. I tak jakby sposób postrzegania tej osoby przez Was również odchodzi do lamusa, w zapomnienie. Jesteście zdziwieni, szczęka opada, bo oprócz tak jakby spełnienia jakiejś obietnicy czy deklaracji, widzicie przed sobą zupełnie nowego człowieka. I wszelkie Wasze troski, które mieliście wcześniej, które doprowadziły Was do tej blokady, one już odchodzą w zapomnienie. Już teraz, jeżeli chodzi o tą osobę i o tą sytuację, już będzie wszystko w porządku, czyli podsumowując, dostaniecie to, czego chcecie, ale musicie być stanowczy. Karta wyroczni dla Was na grudzień. Mamy kartę o nazwie Stillness, czyli chodzi o taki bezruch. Również jest to karta, która w pewien sposób pokazuje nam, czego Wy tutaj chcecie, tak? Co było na początku? Czyli, że taka powiedzmy ruchoma woda, przypływy i odpływy, brak stabilizacji, tak? Tutaj przypływ oznaczałby obietnicę yy, i nagle próbujemy zapomnieć o tej obietnicy albo <laughs> zmieniamy temat, tak? Yy, I nagle, nagle już w ogóle, no nie było, nie było tematu, tak? Za tydzień się udaje, że nigdy się na ten temat nie rozmawiało. To jest ta wasza stanowczość. To jest to, czego wy tutaj wymagacie. Stałość.
Nie ma już więcej wahania. Nie ma mowy o tym, żeby ktoś Wam coś obiecał albo coś Wam powiedział, a za tydzień udawał, że nie było w ogóle mowy na ten temat, tak? Nie ma tego. Teraz Wy wręcz forsujecie zatrzymanie tych przypływów, odpływów. Ta woda ma stać. Dopiero wtedy czujecie się stabilnie. Do tego prowadzicie w tej całej sytuacji i to uda Wam się osiągnąć. To by było na tyle. Mam nadzieję, że co najmniej część z Was z tym czytaniem rezonowała. Bardzo Wam dziękuję za to, że zechcieliście je obejrzeć. Życzeń świątecznych jeszcze nie składam, dlatego że będą jeszcze czytania półmetkowe, na które bardzo serdecznie Was zapraszam. A tymczasem żegnam się z Wami. Jeszcze raz pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i oczywiście zapraszam na następne czytania.